Troszkę taką malutką dygresję chciałem zrobić, jak uczą, bo nauka o niebiosach u Słowian odbywała się od maleńkości.
Mhm.
I na przykład e, no nie można było dziecku pięcioletniemu czy siedmioletniemu mówić, że jaka, jak się oblicza paralaksę, położenie gwiazdy, gwiazdozbioru i tak dalej. Więc e, tworzono różnego gry, rodzaju gry i zabawy i różnego rodzaju bajki. I na przykład jest taka bajka o rybaku i o złotej rybce. Wszyscy znają bajkę. I tutaj są te dwie literki edo i odo i one otaczają nam iżicę, czyli e, taką ligaturę, która wynika z połączenia literki I i literki S. Bo jakbyśmy to nałożyli jedno na drugie, poza tymi dwoma ruchami, obiegowym i wirowym, Ziemia wykonuje dokładniej, orbita się przesuwa po równiku niebieskim. Tutaj na równiku niebieskim są te znaki zodiaku, czyli zwierzyniec niebieski, i te punkty przechodzą przez poszczególne znaki zodiaku. Na niebiosach jest jeden taki, jest dwa takie punkty, newralgiczne, nienewralgiczne, które pojawiają się raz na dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset lat. I ten punkt, to jest, te, te dwa punkty się zbiegają wtedy, kiedy Ziemia w swoim ruchu, o, w ruchu precesji osi ziemskiej, czyli jakbyśmy tak przedłużyli tam bardzo, bardzo, bardzo daleko, to pokazuje, ma zerową amplitudę, czyli zerowe odchylenie od gwiazdy Polaris. I mówię, na podstawie precesji możemy wyjaśnić takie pojęcie, na przykład jak świeczki chanukowe się świeci. Co to jest świeczki? Świecą świeczki chanukowe. Albo Ramadan. Skąd to się wzięło, to Ramadan? Bo to się wzięło stąd wszystko, z nocy polarnej, która sięgała Rzymu. To jest troszeczkę zaskakujące, ale z kolei jakbyśmy wzięli, obejrzeli na przykład królewski kalendarz rzymski, to on ma trzysta cztery dni, a sześćdziesiąt dni jest wyrzuconych.
No dwa miesiące znikły.
Tak. A dlaczego?
No dlaczego?
Bo była noc polarna.